My robimy już taką uroczystość od czterech lat, która jest taką le- żywą lekcją historii dla naszego osiedla. Chcemy, żeby nasza młodzież, nasi dorośli i wszyscy mieszkańcy byli, pokochali swoją ojczyznę poprzez znajomość historii naszego narodu. Dlatego mamy Piłsudskiego, dlatego mamy ułanów, dlatego mamy tą całą uroczystość dzisiaj.
No ciekawie.
No fajnie.
Tak, fajnie było. Oprócz tego, że tak, żeby nie, niektóre miny były po drodze, to...
Ale grochówka dobra.
Tak, dobra grochówka, polecamy.
A czy to faktycznie jest taka żywa lekcja historii dla was? Coś tak?
No tak, dokładnie.
<laughs> Powiedzmy, że tak.
No chodź. Powiedzmy, że tak.
Powiedzmy tak, ale ciekawie było.
No bardzo fajne, uważamy, że należy rozpropagować to święto jeszcze. Wydaje mi się jeszcze więcej.
A czy faktycznie to może być taka lekcja historii dla młodzieży?
Na pewno w jakimś sensie tak, pogłębienie tego, co było kiedyś i na pewno lepiej przeżywać to na żywo niż nad książką, prawda?